Roczniku dwa tysiące trzynaście, na boisku numer trzy Beniaminek Błękitni i boisko numer cztery Śląsk Pogoń.
Tomek! Wierciok! Tomek! No bo nie, nie dałem się tu z psem walczyłem, znaczy z wilkiem. Dawaj, dawaj. No Maciek, Maciek skończył otwarty. Jeszcze nie skończył. Ty, ale...
Kasia!
Ej, ty, ale nie ma energię trzeba co?
A czemu od środka gramy?
Co za różnica? Ty? Znowu ci się zerwało.
Chyba jednak dopiero teraz zaczynamy.
Ale jesteście, wiecie?
Czemu drugi raz zaczęli?
Co?
Czemu drugi raz zaczęli?
A nie było gola?
Sędzia się spóźnił. Nie było gola, a sędziego nie było. Ale jaja.
Olimpia Elbląg! Olimpia Elbląg! Olimpia Elbląg!
Dawaj, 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 dawaj. Wypuść go. Tak, brawo.
Dawaj niemu!
Jest, będzie! jeden zero.
Pies się boi.
Za daleko jest, nie sięgnę.
Przejdź tam na drugą stronę.
Brawo, Michał! Ej, stój tam! Straszysz!
No, no naprawdę, wiesz. Dzięki bardzo.
Pierwsze mecze trwają, pierwsze bramki też. Doping się rozpoczął. Chciałem docenić też za wczoraj rodziców dopingujących. A dzisiaj słyszałem Olimpię Elbląg dopingującą. Super.
Słyszymy, słyszymy, chwalą nas.
Olimpia Elbląg! Olimpia Elbląg! Olimpia Elbląg! Dawaj, Mati!
Jeszcze przypomnę drugie mecze, po tych, które w tej chwili trwają. Następujące zespoły będziemy zapraszać. Rocznika dwa tysiące dwanaście na boisku numer jeden odbędzie się Batumi Borussia Mönchengladbach, boisko numer jeden. Na boisku numer dwa Korpeda Beniaminek. I rocznik dwa tysiące trzynaście na boisku numer trzy jako następny mecz Portus Batumi Lech Poznań i na boisku numer cztery Vilnius Ateitis Legia Warszawa. I would say thanks to the parents uh, from yesterday, and as I heard uh, No właśnie, pytam. Uwaga. Uh, the first doors are done, and I would like to thank the parents for talking to me today. And uh, today I already hear Olimpia Elbląg fans. Uh, just to remind uh, uh, the teams about the second uh, games on the pitches. So after the games which are now going on on the field, we will welcome in teams two thousand twelve on the pitch number one, Dinamo Batumi Borussia, and on pitch number two, Klaipėda Beniaminek.
Dobrze.
And uh, from the teams two thousand thirteen, on the pitch number three, Portus Batumi Lech Poznań, and on pitch number four, Vilnius Ateitis Legia Warszawa.
Gdzie jest piłka?
Mam również bardzo ważną wiadomość na temat sklepiku. E, można się zgłaszać, e, snaki, drobne rzeczy do picia, ale mamy też gości z Turcji. I mamy, widzę, możliwość w sklepie baklawy i kawy. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to również zapraszam. So, very important info about shop. In the shop you may have some snacks and drinks, but also we have a guest from Turkey. Oh, Turkey, Turkey, and baklava there.
Cały czas jeden zero. No i ten Winder.
Dawaj, Alan, twoja!
Bardzo ważna informacja. Przy sklepiku a nasz partner Turkpol ma baklawę do spróbowania i akurat za baklawę nie trzeba płacić. Chętnie się tym podzielą. Można skosztować słodyczy. So, very important info about our partner Turkpol, who is at the shop with baklava, and this is for free, so you can uh, have it as a Turkish delight.
Dobra, dawaj!
No ale do bramkarza, szkoda.
Powrót, powrót! Dawaj, Gdzie byli rodzice?
Dawaj, do przodu już!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj, biegnij! Gdzie jest piłka? A, tu.
Zacznę od tego, że wczoraj niestety było konieczne dosyć często, więc też dam wiadomość dla
Olimpia Elbląg!
zespołów, dla e, trenerów. Na środku pomoc medyczna, na środku boiska. Jeżeli potrzeba, pomoc medyczna jest obecna. Mam nadzieję, że dzisiaj i jutro będzie tych przypadków mniej.
dwa zero.
Coaches. Uh, yesterday, I would say, unfortunately, we need quite a lot of medical support. I hope that today, tomorrow will not be so many cases. But just if it's needed, in the middle of the field, in the middle of the grass, there is a support, medical support.
Denerwują w
Dobra, dobra. Takie. Ej, Elbląg, Elbląg, Elbląg. La, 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 la.
Aj, szkoda.
Wróć, wróć, wróć!
dwa do zera cały czas. Aj.
Ale wykończenie.
Dobry!
Słupek jest! trzy zero.
P K S! P K S! P K S!
Uff.
Alles okay?
Brawo, tak, dobre!
Aj. trzy jeden.
Olimpia Elbląg! Olimpia Elbląg! Olimpia Elbląg!
Aj, szkoda.
Ja, die hellblaue, aber die Stunde hin und her, ich hatte erst auch da
Und dann habe ich gesehen, aber
ich weiß es nicht.
Ja, aber jetzt fliegt der, weißt du, das ist ja egal, aber wenn du zehn Stunden fahren musst und dann
Das waren die. Das waren die. Die Besitzer
Ja,
klar. Die war ja nicht verkauft. Gar nichts mehr. Egal wo wir gespielt haben, es war voll.
Doch.
Oder Mittwoch. Dann haben wir haben wir Flughafen wo wir die Kinder da gelassen haben. Er wollte gar nicht, dass wir kommen. Einmal gesagt, komm einen Tag später, dann bis Sonntag.
War auch bis Mittwoch war ich schon überlegen, ob ich komme. Überlegen, was ich
Ja, das hab ich vergessen.
Rot, rot, rot!
So ein Blonder, der sieht wie so ein Tschetschener. Der wohnt auch nicht hier. Von dem würde ich das grüßen.
Ich habe deinen Namen vergessen, aber ich glaub
Brawo.
Dein jüngster Bruder heißt Max, dein ältester Bruder heißt Jascha. Jascha. Ja. Von Jascha der Kollege. Haben wir über dich gesprochen. Aus Griechen, der wohnt auch in Griechen. Haben wir über dich gesprochen, hat er gesagt, nicht so. Jetzt nicht vergessen, hat er jetzt schon zweimal gesagt gehabt, weißt du?
Brawo.
Heute ist angenehmer, aber die Luft ist extrem gut. Gestern war brutal. Nur vom Stehen war schon schwitzen. Normalerweise, ich fahre überhaupt kein Problem vor uns, aber hier ist
Ja. cztery jeden. I koniec meczu.
Dadurch drei Mann. Jeder ist ein bisschen gefahren.
Eben, dann hast du.
Ist auch nicht
Baklava
Haben die hier, ne?
Ja, jetzt noch umsonst.
Doch, für alle Mel. Türkische Baklava ist umsonst.